Tajemniczy świat zwierząt, gry i zabawy z twoimi ulubionymi bohaterami. W prezencie panda lub mini zwierzolaleczka.
A, ale jaki ma związek z Pimpkiem?
Pimpek ją ostatnio czytał i zaznaczył zakładką.
Nie! A, bo to bez Power Five! A to co?
Zakłada nową kostkę, nic na mnie.
No, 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 ah! Ah.
Jest i nasz rodzynek. Piątka. Hej, hej! Jak wyglądają orzechy w tabliczce